Dzień dobry Państwu, tutaj Kuchenne Wyczyny Leszka. Leszek, witam. Dzisiaj będzie mega prosta sałatka z tuńczykiem, z pietruszką. Panie się już pewnie uśmiechają, bo umieją to. Ale to są dla nas wyczyny. Miska, pietruszka, pęczek. Hmm, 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 pędzona chyba. Dobra. Ser żółty pięć deko, jeden pęczek pietruszki, jeden ryż biały. Woda tam wstawiona. No tam w garku, tam, tam, gdzieś tam. O tam. Jeden, jedna torebka ryżu białego. O tak, ładna torebka. Ryż biały. Tuńczyk pokazuję i objaśniam. Kawałki w sosie własnym. Nie wiem, co to będzie. Kukurydza. Jakaś bonduelka się trafiła. O, jaka ładna. Zobaczcie, kukurydza, tarta marchew, papryka, jogurt, sól, pieprz, sałatka z kukurydzą. No, ciekawe. Trzeba będzie to zrobić, co nie? No i co trzeba zrobić? Wszystko to pomieszać, pokroić pietruszkę, dodać tuńczyka, kukurydzę, ser i przyprawy. No i co? Zobaczmy, jak ten tuńczyk wygląda, bo woda się i tak gotuje i tak. Otworzę go. O. Otworzymy tuńczyka. Będzie nam tu tuńczyk. Ach, kurna jego. To są kawałki? Zobaczcie, to są kawałki tuńczyka. Czekajcie, ja sprawdzę, czy to są w ogóle kawałki. No tam na dnie jakieś kawałki są. Dobra, idę to odcedzę. Czy, o, od, zamknę i wyleję to, co jest. Wylewam. Wylałem. Wylałem. Zaraz będę krądził pietruszkę. Najpierw to, co najłatwiejsze. Wrzucić to i tyle tam. Kawałki, ale kawałki. To są jakieś miazgi tuńczyka. No nie kawałki. Zrobili mnie tu z tymi kawałkami tak, że głowa boli. No ale niech im będzie. Hm. Gra. Jak to są kawałki? No dobra, można się kłócić. Dobra. Tuńczyk mnie zadowolił. Bonduelkę patrzymy. Dobra. Zawsze mi się to ułamie i później nie wiadomo, jak to otworzyć. Eee, to, to jest prima sort. Dobra. Dodamy teraz to.
No i co? Śmieją się te nasze panie. Oj, ten Leszek takie proste rzeczy robi. No proste. Od prostych zaczynamy. Zapraszam na piątek, na ciasto. To zobaczycie, co to będzie. <laughs> To trzeba umyć. I po... Hmm, takie pokrojenie. I pokroić. Weźmiemy jakąś... Czego od razu od tamtego? Utrzemy to i tyle. Na jakich wiórach? Tego nie wiem. Utrzeć. Hmm, utrzeć. Dobra, utrę. Oczywiście nie mam tej do ucierania, a jest. Dobra, jest. Kurza twarz. Chyba na grubszych, co? Dobra, na grubszych zobacz. Żółty ser jedźcie, bo on jest ponoć dobry na jakieś złamania. Kto ma złamania, bo jeden ten u mnie sąsiad sobie rękę złamał i on mówi, że lekarz mu zalecił dużo z żółtego sera. Co nie? Takie wióry. Hmm. Dobra tam. Na grubych. Dobra. Starkowany ser, starkowany ser będzie. Starkowany. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w tym, co? Czy będzie... Dobry będzie, fajny będzie. Pięć deko, ale tego jest, tego sera. Na pewno będzie zdrowo. Co nie? Nie będę tego sobie rąk przerywał. Wnuczka ogląda film. Mm, bardzo się dobre. Jakiś bez dziurek. Nie wiem, co oni teraz za sery robią. Myszy nie mają w mleczarni, czy co? No nie wiem, kotów mają za dużo. Dawniej to były jakieś dziurki. A teraz jak dziurki, myszy mają, koty na utrzymaniu, to od razu droższy ser, co nie? Hmm. To niech sobie mrówki wezmą. Mniejsze i przynajmniej, kurczę, bezpłatne. Hmm. Teraz sprawdzę ten. Hmm. No i wszystko dosypuję. Im więcej zjem, tym mniej będzie roboty. Co nie? Też tak sądzę. No, mm, dobre. Nawet. Ryż biały, white rice. Rice. No. Rice, right. Lepiej by było mówić po naszemu w kraju. Nie wiem, dlaczego Niemcy to nie lubią angielskiego. No, bo wszędzie niemiecki jest. Co nie? My się musimy ich uczyć. A co to nie ryż biały? Po co mi to tłumaczenie? Nie wiem.
No ja się w nos pocałuję. Idę to umyć. Teraz pietruszka jest wszędzie, bo ten. No to teraz takie czasy, że pietruszka rośnie tam, gdzie trzeba i tam, gdzie nie trzeba. Woda się gotuje, ale nie przykryłem pokrywką. Hmm. Jakąś tam, żeby się szybciej zagotowała. Wezmę mój ulubiony nóż, ciachnę tą pietruszkę. Tyle, nie potrzeba. Po co tyle tej pietruszki? Nie wiem. Pokroić cienko, drobno. E, to drobno, no to drobno. Makaron, nie wiem, czy oglądaliście makaron w moim wykonaniu, ale jak żeście nie oglądali, to oglądnijcie. I oglądnijcie jeszcze ten, jak on się nazywa? Ciasto z jabłkami, pycha. Koleżanka robiła, była zadowolona, mówi mega pyszne, mega smaczne i mega proste. Rzeczywiście nie kłamałem. Co nie, te łodyżki może odrzucę. Czyli nic nie kłamię, mówię prawdę. No zobaczymy z tym, jak mi prawda pójdzie. Pach. A wiecie, czego zapomniałem? Pach. Pach, pach. No czego? No. Kto jest na tyle spostrzegawczy, możemy zagrać ten. Wy. Coś tam, coś tam, zgadywanki. A ja wam powiem, że i tak nie zgadniecie. Idę po... Po co? Trzy sekundy mnie nie będzie. Majonez, majonez. Najlepszy majonez to jest kielecki. A ja lubię winiary, zobaczcie. O, jaki słoik mam. A! Oczywiście tego nie można odkręcić. Pokazuję i objaśniam. Zobaczcie. O, o, odkręciłem. A przyniosłem przyrząd do otwierania słoików. Po prostu podważamy śrubokręty. Dobra, trzy łyżki. No dobra, dodam to na koniec. I przygotuję technikę. Technikę, czyli pieprz i sól. I czekam na ryż biały. Także muszę się z wami pożegnać. Do, za chwilę się zobaczymy. Wierzcie mi, że nie będę nic robił, tylko czekał na Zagotowanie się ryżu. Jeszcze zobaczymy. Czas gotowania dwanaście minut, czyli za dwanaście minut się spotykamy. Możecie mierzyć czas. A już się woda gotuje? Woda zaczyna się gotować. Dobra, to nie będzie potrzebne, to wyrzucamy. Powiem Wam szczerze, że dłużej zajęło mi kupno tych składników niż wykonanie tej sałatki. Jest dwanaście minut. To wyciągam ten ryż. Ua, niech trochę odcieknie. Dobra. Trochę go przygniotę. Wyłączę gaz. O, dobra. Trochę go przygniotę, żeby się... Hmm. Żeby się... Żeby się odcedził, ale nic się nie odcedził. Mam nawet nożyczki. Hmm. To jest mega prosta sałatka, panowie, wy wiecie o tym. I oglądajcie film i powiecie: żono, zrób mi sałatkę Leszka. A ona powie, a co to za sałatka? Wy powiecie trzy. Raz. No taka z tego kanału. No nie wiem, muszę pooglądać. No i już oglądają mnie żony wasze i będziecie próbowali. Nie, najlepiej to wy im zróbcie. Co nie? Te. No i sałatka jest skończona. Mało majonezu jedźcie. Teraz jeszcze dopieprzę, żeby nie stała na żołądku. A pieprz jest tak zdrowy jest. Dosolę. Trochę techniki nie zaszkodzi. Zaczekajcie, bo ktoś wchodzi.
Dziadku, dziadku!
O! No i wnuczka już przyszła, film oglądała i się chce przywitać. Dobra, przywitałaś się. Zobacz tutaj moją sałatkę z tuńczyka. Dobra?
Mhm.
Lubisz rybki? Ale dobra. Mm.
A mogę już dokończyć?
Co dokończyć? No zaczekaj, zaczekaj już. No i widzicie, musiałem przerwać. Ej, się film skończył i przyszedł pan od gazu. Patrzę, czy przecieka ten gaz, czy nie z urządzeniem. No ale mniejsza z tym. Próbujemy sałatkę. No widzieliście, że próbowałem. Mm, dobra. Teraz dzieci tylko bajki, bajki, bajka. Nie ma Jacka i Agatki. Ja nie chcę spróbować, to powiedziała, żeby jej włączyć. W każdym razie proszę was bardzo, nie zjedzcie jej od razu, bo widzicie, że ja się dopiero wdrożyłem, a zaraz cała pójdzie. Zróbcie na kolację, no i żegnamy się do ciasta. No to cześć. Rąsia, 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 to, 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 to. Pa.